Wszyscy jesteście fantastyczni, naprawdę. Bardzo się cieszę, że tu przyjechałam i bardzo się cieszę, że właśnie tej szkoły mój mąż Tony Halik został patronem. A wiecie, że jutro są jego urodziny. Tak, a ja specjalnie przyjechałam do was i do Piły, żeby ten dzień z wami spędzić i trochę o nim wam poopowiadać. Wiecie, on się urodził w Toruniu. Wiecie, kto się też urodził w Toruniu? Mikołaj Kopernik. Tak, ruszył słońce, wstrzymał ziemię, czy odwrotnie? <laughs> Tak, więc urodził się największy podróżnik, Kopernik, on najdalej dość dotarł tam gdzieś do gwiazd, do wszechświata. I drugi największy podróżnik Tony Halik. On się urodził w Toruniu na Prostej osiem. Tam się znajduje płyta z tej okazji wmurowana i był niesłychanie dumnym, że jest obywatelem tego niezwykłego miasta. Byliście w Toruniu? Niektórzy byli, niektórzy nie, ale już po drodze pani dyrektor mi obiecała, że was wszystkich znów zawiezie, bo tam jest Muzeum Podróżników imienia Tony'ego Halika i do którego ja przywożę coraz to nowe, ciekawe rzeczy. To wszystko jest z moich darów. I najpierw była jedna kamienica, a teraz są dwie. A wiecie, ponieważ ja tydzień temu wróciłam z bardzo ciekawego kraju, on się nazywa Etiopia i leży w Afryce. I tam jest pełno plemion, nie indiańskich, ale tubylczych, którzy zachowują jeszcze swoją tradycję, ubierają się bardzo ciekawie, mają piękne stroje głowy. Także ja nawet postanowiłam wydać książkę fryzury i nakrycia głowy na świecie, wiecie. I ja stamtąd przywiozłam, wiecie co przywiozłam? Ich stroje, a oni się ubierają w skóry. Tak, mają takie fartuchy ze skór, spódniczki ze skór, wyszywane muszelkami i koralikami i bardzo cuchnące. Albowiem oni się nie myją, wiecie, tylko smarują taką różową glinką zmieszaną z tłuszczem, tak, i potem Całe ciała malują, a jak noszą na tym te skórzane ubrania i te y, y, naszyjniki, to ono też przesiąka, przesiąka właśnie tym niezbyt przyjemnym zapachem. No ale ja przywiozłam je, na razie mam w domu i jak najszybciej do tego Torunia wyślę, żeby tam to pomyli, tak, i pokazali. Będzie wystawa z tej Etiopii i to będzie pewnie, zachęcam dyrekcję, żeby was tam zawieźć i pokazać świat, który myśmy pokazywali, jak wasi rodzice byli tacy mali jak wy. Waszym rodzicom, waszym dziadkom, tak. I wiecie, nasz program nazywał się, jak wiecie? Pieprz i wanilia, tak. Bo najpierw był program tam, gdzie pieprz rośnie, potem gdzie rośnie wanilia, potem gdzie kwitną migdały, potem gdzie pachnie eukaliptus i potem straciliśmy koncept i powiedzieliśmy, niech już będzie pieprz i wanilia. I ten pieprz i wanilia w porywach miał osiemnaście milionów widzów. Teraz wszystkie razem podróżnicze programy tego nie mają, bo byliśmy jedyni. Wtedy świat był zamknięty, tak. No dobrze, wiecie. I mam nadzieję, ponieważ te programy są jeszcze w internecie, pięćdziesiąt programów, to poproście rodziców, żeby wam pokazali. I wiecie, ja to byłam taka mądrala, a mój mąż, a wasz patron, miał charyzmę. On tak pięknie opowiadał, że jak wasi rodzice włączyli program, to już do końca go na pewno nie zamknęli. Ale wiecie, świat jest piękny i ciekawy, ale co jest, jaki region świata najpiękniejszy? Polska, nasza ojczyzna. Ja dawniej robiłam filmy Pieprz i wanilia, a teraz wydaję książki Groch i Kapusta o Polsce, o tym, co nasze, bliskie, tutejsze. I wydałam też książkę Polska znana i mniej znana. Bo wiecie, naprawdę trzeba świat poznawać od własnego kraju. Trzeba podróżować. Ja podróżowałam po waszych regionach, opisałam Złotów, opisałam okolice i naprawdę macie tak piękne lasy, tak ciekawą zwierzynę. Ja tu, panie leśniczy, Wysłuchałam najciekawszego koncertu, albowiem pański kolega zabrał mnie na ambonę i tam żurawie koncertowały. Było cudownie, a przysłuchiwałam się temu nie tylko ja, ale także dziki. Wiecie? O, moi krewniacy, bo ja dzikowska, nie? To przyszły dziki też i te dziki miały maciory dzików i dużo małych dziczków, takich pręgowanych. Robiłam im zdjęcia, było też na tym koncercie. Pójdźcie kiedyś na taki koncert, ale to wieczorową porą trzeba. Więc słuchajcie, jest, macie piękny kraj i trzeba go poznawać, poczynając od Torunia, gdzie jest e, e, Muzeum Podróżników imienia Tony'ego Halika. Tak. I życzę wam też wspaniałych podróży po świecie, ale żeby podróżować, to trzeba się uczyć. Trzeba się uczyć języków, tak, tak. I geografii. I cieszę się, że macie tą izbę taką właśnie patrona i cieszę się, że tak pięknie rysujecie i że macie takie piękne stroiki, bo to wszystko zbliża do świata. Życzę wam wspaniałych podróży, wspaniałych stopni i do zobaczenia, bo na pewno jeszcze się nieraz spotkamy w waszej pięknej szkole. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za tą wypowiedź.